Witajcie. Jest sobota, 12 października. Szybkie grzybobranko. Mamy godzinkę, żeby pochodzić i pozbierać. No to w zasadzie jest spacer i poszukanie tego, co wczoraj mogłem przegapić. Już jest pierwszy przegapiony, dorodny kozak czerwony. Taki już on, nawet ta gąbka poszerzała, czyli czeka to na mnie kilka dni. No wczoraj szedłem tędy, no może nie idealnie tędy, ale 2-3 metry obok. Czyli szansa jest, że coś może znajdę. Długo, długo nic. Ale jest drugi kozaczek, kozaczek brązowy, czyli koźlarz babka. Młody, chciał rosnąć albo w tej nocy, albo poprzedniej, a tej po prostu podrastać w górę. Grzyby tam dzień, dwa rosną, potem tylko się rozwijają. No, zawsze dwa kozaczki to więcej niż zero kozaczków. Dwa grzyby więcej niż zero grzybów. Do koszyka i tyle. No i znów chwila była spacerowania lewo, prawo, przód, tył. Jest pierwszy prawdziweczek. Głęboko w ziemi siedzi. Ale ja nie zbieram metodą ścinania równo z ziemią. No, w przypadku tego grzyba to bym prawie połowę stracił. Tylko starannie wydłubuję. Dla grzybni najprawdopodobniej to jest całkowicie obojętne, czy się ścina, czy się wyjmuje. Mnie od małego uczono, żeby wyrywać, potem obierać. No, ale niektóre się nie da wyrywać, tak jak opieńki, łuskowce i tego typu. No więc tak się zastanawiałem, no, podobnie robiono badania, eksperymenty i no, leśnicy to robili, bo mają najwięcej czasu. Stwierdzili, że z ich obserwacji dla funkcjonowania grzybni nie ma to większego znaczenia, jak się tego grzyba zbiera. Ja wyciągam z ziemi, jeszcze raz pokazuję, ile było w ziemi. Połowa masy, prawie połowa wysokości grzyba była pod powierzchnią ziemi. Dlatego ja wyjmuję, potem obieram.
Znów chwila spokojnego krążenia, powolnego spacerku i kolejny prawdziwek, którego wczoraj przegapiłem. Tym razem taki wysmukły kształt, taki kozakowaty bardziej, no ale to prawdziweczek, jak widać. Piękny grzybek. No ładna jest ta jesień, trzeba przyznać, jeśli chodzi o grzybobranie. Znowu minuta czy dwie spokojnego spacerku po bardzo pięknym lesie, który tu nam się nazywam, ten fragment nazywam przedszkolem grzybiarskim, czy też przedszkolem grzybowym. Jest trzeci prawdziwek. Kolejny młody, piękny, dorodny, kulisty. Wspaniale. No dlaczego przedszkolem grzybowym to nazywam? No popatrzcie. Tu jest jak w parku. Chodników nie ma, tu brakuje chodników, to może lepiej, bo jakby chodniki były, to by zabierały miejsca właśnie na to, żeby grzyby miały gdzie wyrastać. Ale tak tu się czuję. Można się spokojnie pochodzić, porozglądać się. Żadnych jeżyn, żadnych głogów, żadnych chaszczy. Ani nas tu żmija nie zaskoczy, ani nawet zaskroniec. No czasami tu przechodzą sarny, łosie, no ale to one widzą nas z daleka i wtedy uciekają. No szkoda, bo czasami chciałoby się je nagrać. Parę razy się udało, no ale łoś jest bardziej płochliwy od sarny. Ma wyżej głowę, dalej widzi, szybciej ucieka. No nic, zabieram tego trzeciego prawdziweczka. Znów parę kroków i do odmiany jest kolejny kozaczek drożdżowy. To też już ładny, podrośnięty. No i znowu trzy kroki dosłownie. Następny kozaczek. Nie ma się co obrażać, to zawsze były borowiki, prawdziwki, ale kozaczki są też mile widziane.
Raptem tam pół godzinki, dno zakryte, tam jeszcze gołąbki zbieram zielone i muchomorki rdzawo-brązowe. No ale tego nie nagrywam, bo to są już dla pasjonatów grzyby. A ja lubię je zbierać, bo sobie sosiki z nich robię, są bardzo smaczne. Zupy są bardzo smaczne. Do pierogów są rewelacyjne. Do bigosu jeszcze lepsze. I tak dalej. No, ludzie się ekscytują borowikami, koźlakami, czyli prawdziwkami, kozaczkami. I to też najczęściej nagrywam. Znowu kilkanaście kroków. Kolejny kozaczek. Kozaczkowo zrobiło. No, już czas mi się kończy, więc opuszczam grzybowe przedszkole i przyległości. No ale jeszcze na wyjście jest prezent od tego miejsca. Jest kolejny piękny prawdziweczek. A już dzisiaj tu krążyłem blisko. No, też go nie zauważyłem. Teraz wychodząc go dostrzegłem. Kolejny dowód, że się chodzi wokół grzybów i się je pomija, zostawia, a ktoś sobie idzie potem i też sobie znajdzie. No nic. Piękny prawdziwek taki wysmukły. Oczyszczam go i do kosza. No dobrze, moi drodzy. Podsumowanie tego grzybobrania. Z godzinka łażenia jest kilka prawdziwków, kilka kozaków, no i parę jakichś tam gołąbków i innych tak zwanych bedłek. Na taki czas i chodzenie po miejscach, gdzie byłem wczoraj, to bardzo dobry wynik. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć.